Dzień dobry Państwu, Michał Cieśla, poranek Silesia dwadzieścia cztery. Napoje z dużą ilością lodu i klimatyzacja niestety sprzyjają przeziębieniom. Moim Państwa gościem jest Dawid Durał, radny miasta Katowice.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan radny, tego nie widać, jest o kulach. Czy pańscy koledzy z Platformy i Nowoczesnej pana dorwali?
<laughs> Nie, aż, ta, aż, tak źle, aż tak źle nie było. E, uczestniczyłem w meczu charytatywnym na rzecz Kuby Kalisza. No i zerwałem sobie Achillesa. Konieczna była operacja, no i teraz czeka mnie długotrwałe leczenie. Około jeszcze dwóch miesięcy w gipsie, ale na szczęście zacząłem już rehabilitację, także wszystko idzie do przodu.
Mam dla pana zagadkę. Kto to taki? Wszedł, uzyskał mandat z list Koalicji Obywatelskiej, z pierwszego miejsca, dostał się i zdradził swoich wyborców. Kto to taki?
Kałuża.
No Wojciech Kałuża, ale gdybyśmy popatrzyli na pana, to jedyna różnica to tylko siedem miesięcy. Pan też wszedł z pierwszego miejsca Koalicji Obywatelskiej z nominacji Nowoczesnej i wczoraj zrezygnował z bycia radnym i członkiem koalicji.
Zgadza się. Zgadza się, tylko jest pewna różnica, gdyż Wojtek Kałuża został wicemarszałkiem. Wiąże się to też z jakąś większą, większą pozycją, pozwolił przejąć władzę Prawu i Sprawiedliwości w województwie śląskim. No, ja po prostu opuściłem klub.
Nie czuje się pan Wojciechem Kałużą.
Nie w żaden sposób.
Żadnych korzyści.
Żadnych korzyści.
No to po co pan to zrobił?
Ech. Nawarstwiło się na to jak gdyby wie, wiele spraw. Między innymi, między innymi to, że nie podobało mi się zarządzanie naszym klubem.
Ale to można spróbować <clears throat> negocjować, rozmawiać. Sam pan mówił o tym, że stworzył pan przynajmniej połowę programu Koalicji Obywatelskiej. Nie czuł się pan związany?
Panie redaktorze, jako jedyny ciągnąłem tematy z kampanii, co zresztą można też zobaczyć po interpelacjach, które są składane i są ogólnodostępne. Nie chciałbym za dużo mówić jak gdyby o naszych wewnętrznych sprawach klubowych, ale nie było różowo. Nie, nie było różowo, a ja mam wystarczająco dużo stresu w swoim życiu i nie chcę uczestniczyć w pewnych wojenkach.
No ale zdecydował pan, że opuszcza klub Koalicji Obywatelskiej, czyli współpracy Nowoczesnej z Platformą Obywatelską. Padło takie, taki głos, że Nowoczesna się już skończyła, a w tym studiu Katarzyna Lubnauer mówiła, że świetlana przyszłość przez tą partią jeszcze.
Środowisko mamy naprawdę świetne, jeżeli chodzi o, o, o naszych członków, członków mojej byłej partii Nowoczesna. Są to naprawdę fajni ludzie, z którymi można, można pracować. Wymienię kilka przykładów, jak Monika Rosa, doktor Bartek Gabryś czy, czy Bartosz Dudzik, który jest dyrektorem biura poselskiego Moniki Rosy, który został między innymi też przez Platformę wystawiony w wyborach samorządowych, bo w ostatnich godzinach został wykreślony, wykreślony z list, a dla mnie Bartek jest po prostu przykładem społecznika, który działa bezinteresownie i, i naprawdę jest świetnym organizatorem.
Ale to jest tak, że to w panu tak narastało, narastało, narastało i stwierdził pan po siedmiu miesiącach, że dość?
Tak, tak można, tak można powiedzieć, tak.
A te jeden przecinek osiem tysiąca, prawie dwa tysiące wyborców, którzy postawili na pana, nie głosowali tylko i wyłącznie na pana, ale także właśnie na Koalicję Obywatelską, bo był pan jedynką. Nie czuje pan, że pan ich zdradził?
Zgadza się, ale jeżeli przejrzy pan redaktor też yy, wyniki poprzednich wyborów cztery lata temu w Okręgu Wschodnim, cała lista Platformy, która była szerszą listą, bo było więcej osób na tej liście, uzyskała tysiąc siedemset głosów. Ja sam indywidualnie zdobyłem tysiąc osiemset i, i wyszarpałem to, wychodziłem to na ulicach. No, nie chcę się tutaj do pana Bartosza Arłukowicza przyrównywać, ale w ten sposób prowadziłem kampanię. Przez półtora miesiąca byłem dzień w dzień na ulicach Okręgu Wschodniego.
No i zrobił pan prezent Jarosławowi Gwizdakowi rok po powstaniu jego Prawa do Katowic. Zapowiada pan, że chce być radnym, na razie niezrzeszonym, ale docelowo jakoś współpracującym i pod szyldem Prawa do Katowic.
Tak, chcę współpracować z Prawem do Katowic, gdyż no, ja tego nigdy nie ukrywałem. Nie mam jakichś większych ambicji politycznych, to znaczy zawsze interesował mnie samorząd z różnych przyczyn, ale przede wszystkim jak gdyby z uwagi na moją rodzinę. Praca radnego jednak wymaga też nieobecności w domu. Ja mam małego syna pięcioletniego, lubię z nim spędzać czas, lubię spędzać czas z moją małżonką. Nie chcę iść wyżej, bo wiem, że to jeszcze więcej czasu będzie mnie kosztowało. Chcę się skupić, chcę się skupić na, na polityce lokalnej, a nie chcę też mieć jak gdyby wytycznych z Warszawy. No, kilka razy zdarzyło się tak, że byłem gdzieś temperowany, bo coś nam się politycznie nie będzie opłacało z, z uwagi na słupki poparcia. Nie lubię takich ograniczeń. Od samego początku mówiłem, że interesuje mnie tylko i wyłącznie samorząd. Włożyłem dużo serca, dużo pracy w to, żeby koalicja uzyskała taki wynik, jaki uzyskała. Chociażby opracowując program dla, dla koalicji, dla miasta, dla miasta Katowice. I uważam, że nie zrobiłem, nie zrobiłem nic złego. Tym bardziej, że staram się realizować ten program, a, a przynajmniej te punkty, nad, nad którymi ja pracowałem.
Nie uważa... A nie uważa pan, że dużo więcej by pan zyskał, gdyby pan złożył mandat, powiedział, nie na to się pisałem i zaczął pracę od podstaw z Jarosławem Gwizdakiem i wystartował w następnej kampanii?
Tylko, <laughs> tylko panie redaktorze, nie będziemy mieli żadnego przełożenia jak gdyby na miasto, bo moje pisma będą anonimowe. No, głupi przykład, klatki na Zamenhofa.
gdzie pan prezydent na moją interpelację odpisał, no, że jest to działanie polityczne, bo zaprosiłem pana prezydenta Krupę i posłów do odmalowania klatki na Zamenhofa, tam mieszkańcy kilka lat się prosili o, o, o odmalowanie jej. Po czym po jakimś czasie mieszkanka do mnie dzwoni, że odmalowali tą klatkę, co prawda byle jak, bo byle jak, ale ją odmalowali, także przez w cudzysłowie jakąś tam formę trollingu można, można wpływać, no bo pewne pisma są publiczne.
Ale Rawy na razie nie zasłonięto, ani też nie spuszczono z niej wody.
I miasto nabrało wody w usta <laughs> w tej sprawie. No, niestety mieszkańcy nie czytają też często pełnych artykułów, bo ja absolutnie nie zgodziłbym się, będąc włodarzem miasta, na takie zagospodarowanie rynku. Bo mam...
No jak już mamy taki rynek, to co? Lepiej rzeczywiście bez tej wody?
Coś z tym trzeba zrobić. Wie pan co, jako osobie prywatnej może mi zwisać za przeproszeniem, czy ktoś się tam zabije, czy nie, ale będąc radnym miasta uważam, że musimy dbać o bezpieczeństwo mieszkańców Katowic.
Utopić się tam nie można.
No, o mało co nie doszło do tragedii. Zresztą pewnie widział pan redaktor ten filmik. Ja tego bym tak nie zaprojektował. Widziałbym tam dużo więcej zieleni. Zresztą wrzuciłem ostatnio na swój fanpage plac z Budapesztu, jak został fajnie zagospodarowany.
Palmy się panu nie podobają?
Też mi się nie podobają. Też mi się nie podobają. E, także można to inaczej zagospodarować. No teraz już jest, już jest za późno. Jakiekolwiek zabezpieczenie Rawy wymaga konsultacji z projektantem tego, no bo każdy projekt jest chroniony jakimiś tam prawami autorskimi. E, no ale miasto coś z tym musi zrobić. No tam no, no trzeba zapewniać bezpieczeństwo mieszkańcom.
Mówi pan o zagospodarowaniu przestrzeni miasta, a w piśmie do przewodniczącego Rady Miasta przyznał pan, że się pan na tym nie zna.
Jak każdy z radnych, a jestem wręcz pewien, że przynajmniej dziewięćdziesiąt dziewięć procent, zresztą Maciek Biskupski wczoraj wrzucił post i rozmawiał też ze mną telefonicznie, przeprosił mnie za to niefortunne wydarzenie i zamierza zorganizować takie szkolenie. Już zarówno radni Koalicji Obywatelskiej, zarówno radni Forum, zarówno też no jeden z moich kolegów z PiSu te, też wyraził chęć uczestnictwa w takim szkoleniu, czyli jednak okazało się, że miałem rację.
Czyli przypomnijmy sprawę, chodzi o zagospodarowanie przestrzenne miasta Katowice. Radni muszą podejmować różne decyzje. Pana zdaniem, z pańskiej perspektywy, ale także z oceny pańskich kolegów, raczej nie macie do tego wystarczającej wiedzy i padła propozycja, żeby zostać przeszkolonym. No, pierwsza reakcja była taka, że nie, bo radni nie muszą się na tym znać.
Tak. Znać.
Ale jednak się zreflektował przewodniczący i rozumiem, że takie szkolenie będzie.
Zgadza się. Tak, prosiłem Maćka, żeby to tylko było we wrześniu, no bo jak już wspominałem, jestem po kontuzji, no ja lubię się uczyć nowych rzeczy i chciałbym w nim uczestniczyć. Mam nadzieję, że Maciek pozytywnie odniesie się do, tej, do, do, do mojego wniosku i, i takie, wiem, że na pewno takie szkolenie zostanie zorganizowane.
Złośliwi mówią, że zrezygnował pan z klubu Koalicji Obywatelskiej, bo mieliście za mały pokój i się pan tam gniótł.
<laughs> Nie, nie, nie gniotłem się w pokoju. Ja bardzo cenię sobie kolegów i koleżanki z byłego klubu, po prostu nie podobało mi się jak gdyby zarządzanie. Pewnych rzeczy, pewnych rzeczy nie można przeskoczyć i myślę, że to wyjdzie pozytywnie też dla kolegów, bo ja wiem, że jestem osobą też kontrowersyjną w niektórych aspektach i nie chciałbym w najbliższej kampanii obarczać kolegów swoją działalnością.
Był pan skuteczny, być może dlatego, że był pan radnym największego klubu opozycyjnego, największego klubu w Radzie Katowice, a teraz będzie pan w pojedynkę,
Tak, ale myślę, że wyjdzie to też, <laughs> wyjdzie to też z pożytkiem dla mnie, bo panie redaktorze, w chwili obecnej na przykład mam wybrane trzy komisje, zgodnie z wykształceniem, tudzież ze swoimi zainteresowaniami.
a do której był pan desygnowany z Komitetu Obywatelskiego. Tak.
Edukacja, polityka społeczna, infrastruktura i środowisko.
Ale to Platforma i Nowoczesna pana tam wpisały do tych komisji.
Nie, wpisywałem się sam. Dobieraliśmy sobie komisję, dobieraliśmy sobie komisję sami. W chwili obecnej będę musiał się, znaczy, mogę powiedzieć wprost, no, mamy taki, mamy taki plan z Jarkiem, bo jako radny mam też pewne instrumenty. I z Jar, tak, z Jarosławem Gwizdakiem i zamierzamy dobrać sobie grupę społeczników, do których ja będę przesyłał materiał.
Jarkiem Jarosławem Gwizdakiem.
E, oni będą zadawać, przesyłać mi pytania, które chcą, żebym jak gdyby zadał w ich imieniu na, na poszczególnych komisjach, bo mogę to zrobić równie do, do, drogą mailową, czyli wysłać pytania do przewodniczącego, uzyskać odpowiedzi. One zostaną opracowane, ja dostanę wytyczne na sesję, jak mam głosować. Czyli będzie te, te prawdziwy głos mieszkańców y, słyszalny na sesjach Rady Miasta.
Jarosław Gwizdak w tym studiu mówił, że chce po zdaniu e, <clears throat> togi sędziowskiej zająć się czymś innym. E, być może wrócić do nauki gry na basie, a nie podbierać radnych.
<laughs> Ale Jarek, Jarosław Gwizdak mi w żaden sposób nie podebrał. To, to, to ja z Jarkiem gdzieś rozmawiałem już, od, no rozmawiałem z nim od jakiegoś czasu, bo zresztą w konkurencyjnej stacji w zeszłym chyba tygodniu czy dwa tygodnie temu był, był Jarosław Gwizdak i, i słuchając go u, u redaktora, no jakbym słuchał siebie po prostu. Także mamy bardzo zbliżone podejście do miasta. Miasta, gdzie radni nie czerpią zysku z, z kasy miejskiej. Zresztą wie pan, panie redaktorze, ja od października do naszej firmy, w której pracuję, przyszły trzy zlecenia. Jako podwykonawcy, bo architekt wygrywa zlecenie, uzgadnia to u rzeczoznawcy. Przyszły trzy zlecenia związane, związane jak gdyby z miastem. My odmówiliśmy całkowicie tego, bo nie chcę, żeby moje nazwisko widniało. Są radni tacy, którzy poprzez różne projekty, i to ze wszystkich klubów, poprzez różne projekty czy też zlecenia czerpią kasę, kasę z miasta. No dla mnie to jest nie w, nie w porządku. Ja chcę być całkowicie czysty, krystaliczny i, i takich, tacy radni chciałbym, żeby byli w mieście i takiej polityki też oczekuje Jarosław Gwizdak.
Krystaliczni radni, ale jednak mieszkańcy miasta Katowice powiedzieli kandydatom z prawa do Katowic na razie nie. Wprawdzie Jarosław Gwizdak uzyskał trzeci bardzo dobry wynik, ale to jednak nie, nie ma ani jednego radnego, który w wyborach uzyskałby mandat.
To jest tak, no, kampania wyborcza jest Skomplikowana i, i tutaj ma wiele współczynników, od miejsca poprzez pieniądze, które są wydawane. No, <laughs> Jarek po pierwsze nie zarejestrował list we wszystkich okręgach. Mówi, że tam mu brakowało paru osób, paru, paru osób mu brakowało na wschodzie, żeby skompletować listę. I wystarczy też finanse porównać, jakie, jakie były, no, to, jakie miało Forum Samorządowe, jakie miało Prawo Sprawiedliwość, jakie miało Koalicja Obywatelska, jakie miało Prawo do Katowic.
Dawid Durał, który przekonuje, że nie jest Wojtkiem Kałużą i nie chce zasłaniać Rawy, ale zmienić wizerunek tego miasta, był moim i Państwa gościem. Zobaczymy, jak ta współpraca z Prawem do Katowic się potoczy i jaka kariera przed panem radnym. Mówił pan, że także, że jedna kadencja panu wystarcza.
Tak, jedna kadencja mi wystarczy, o ile to miasto się zmieni. Ja nawet nie muszę kandydować. Właśnie z, ty, z tym też może klub miał ze mną problem, bo ja nie muszę kandydować w następnych wyborach. Moim priorytetem jest to, żeby władza w Katowicach się zmieniła i zaczęła w końcu słuchać mieszkańców.
Radny bez ambicji politycznych był moim i Państwa gościem. Dziękuję bardzo. Do widzenia, do zobaczenia.
Dziękuję.